Co chcesz. Także dziękuję bardzo. <laughs> Miło.
Miło było.
Krzysiek, ty już wiesz, z kim się zmierzysz podczas Polsat, Polsat Boxing Night?
Są propozycje, także no, ja akceptuję wszystkich tutaj z trenerem, także no zobaczymy, no ale nie ma podpisanego kontraktu, więc nie mogę powiedzieć kto, jest parę nazwisk, także oni też już wiedzą, się szykują, zobaczymy, ale są nieźli przeciwnicy.
Jak zdrowie, bo ciebie zawsze o to trzeba pytać.
Jak zdrowie, no, a ja zawsze mówię, że dobrze, <laughs> także tym razem też tak powiem, że bardzo dobrze.
Czyli średnio.
Nie, nie, jest, nie jest najgorzej.
Głód boksu już się u ciebie pojawił, bo ostatnio walczyłeś we wrześniu zeszłego roku z Usykiem.
Tak, jak najbardziej, no już jest bardzo duży głód, już się nie mogę doczekać. Miała być walka w Legionowie, no nie było, bo była kontuzja drobna tam z kolanem, ale zastrzyki dostałem, już wszystko jest ok. Mm, później była propozycja na maj, ale to wiadomo, już za krótki termin był, to wybraliśmy tutaj większą galę, no już się nie mogę doczekać.
Troszkę takiego zamieszania było, bo miało być to Legionowo, tak jak wspominasz. Później była propozycja Poznania bodajże w maju trzynastego i dwudziestego i teraz w końcu stanęło na dwudziestego czwartego czerwca i gali Polsat Boxing Night.
dwudziesty. Dokładnie, no wiadomo, no porównywać galę maj, dwudziestego maja, dwudziestego czwartego czerwca to jest dużo większa gala, więc z promotorami, z trenerem postanowiliśmy, że zaboksujemy w Gdańsku, a poza tym no, w Poznaniu boksuje Krzysiu Włodarczyk i trener mógłby się nie wyrobić z dwoma, wyjść do ringu, także, także no, ja idę do Gdańska, a Krzychu boksuje w Poznaniu.
Można więc powiedzieć, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, że nie będziesz jednak w Legionowie, ale będziesz na tak wielkiej gali?
No, w, w sumie jakbym boksował w Legionowie, to i tak bym boksował w Gdańsku, bo to miała być luźniejsza walka w Legionowie właśnie po powrót po kontuzji, no ale trudno, no nie będzie tej luźniejszej, startujemy od razu.
Ale to i tak taka walka troszeczkę na przetarcie, bo wiadomo, po takiej przerwie, a wiadomo, chyba plany są znacznie poważniejsze.
No wiadomo, ja plany to celuję cały czas w pas, no nie chcę kończyć kariery, chcę dalej boksować na najwyższym poziomie, no zobaczymy jak to będzie, no ja nie chcę schodzić właśnie, żeby to była walka na przetarcie, chcę być gdzieś tam na tym wysokim poziomie cały czas, jeśli chodzi o moją osobę, no wiadomo, że to ode mnie nie zależy, tak, są promotorzy, jest trener, dopiero później jestem ja. Jeżeli chodzi o mnie, to ja bym cały czas był na najwyższym poziomie.
Jeżeli chodzi o miejsca boksowania, to masz jakieś może swoje ulubione miasto, gdzie lubisz walczyć?
Nie, fajnie, bo bardzo mi się podobało w Gdańsku, jak boksowałem, no szkoda, bo werdykt był słaby, <laughs> nie, nie tak jak się spodziewałem. Wolałbym wygrać oczywiście, no ale no trudno, także takie życie jest. Fajnie w Gdańsku było, fajny doping, super, blisko do mojego rodzinnego miasta, także bardzo się cieszę.
Niektórzy twierdzą, że żeby zrobić największą karierę sportową, to trzeba wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Przychodzi taka myśl do głowy?
Nie, nie, nie przychodzi. Przychodzi oczywiście, z trenerem gdzieś tam rozmawiamy, żebyśmy wyjechali razem z trenerem gdzieś na sparingi do Stanów. Także o tym rozmawiamy, ale tak, żebym ja wyjechał do Stanów, to nie, to nie wchodzi w grę. Tutaj też można być mistrzem świata i być wielkim wojownikiem, także spokojnie.
Kilka słów jeszcze o tym zdrowiu, jakbyśmy, jakbyśmy mogli do tego wrócić, bo kontuzja kolana jakaś się tam przy, przypałętała, zdaje się, ale teraz już wszystko, rozumiem, jest zaleczone i w stu procentach jesteś przygotowany.
Tak, dokładnie. No wcześniej tam doktor mówił, że niby pęknięta łękotka była tam troszeczkę, delikatnie, że była pęknięta, ale później z drugim lekarzem mieli konsultację i okazało się, że nie jest pęknięta, tam, że nie wiem, nie chcę przekręcić, co tam było z tą łąkotką, ale no całe szczęście okazało się, że nie jest pęknięta, zastrzyki wystarczyły, także już widzicie, mogę nawet skakać na jednej nodze, także jest dobrze.
Rzadko się zdarza, żeby po przegranej walce bokser, który przegrał, zebrał tyle pochwał, a ty zebrałeś po walce z Usykiem, bo walczyłeś z numerem jeden absolutnie w tej kategorii wagowej w tej chwili.
No ciężko powiedzieć, czy jest numerem jeden, no jest mistrzem świata, jest mistrzem świata, ma piękny pas. Co mogę powiedzieć, no nie wiem.
Zabierzesz mu go.
No mam nadzieję, mam nadzieję, że dojdzie do naszego rewanżu i wtedy zobaczymy.